Za 20 minut wybije godzina 14. Radio Kraków, program O tym się mówi. O tym, że Rosja bez ustanku atakuje ukraińską infrastrukturę krytyczną i ukraińską energetykę. Mówimy Państwu w naszych wiadomościach i nie tylko. O tym również dziś słów kilka z naszym gościem. Pan profesor Łukasz Mamica, Katedra Gospodarki Publicznej Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Panie profesorze, w pas się kłaniam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja domyślam się, że o energii, o tej infrastrukturze krytycznej moglibyśmy rozmawiać bardzo dużo, ale ta zima na Ukrainie wcale na ciepło się nie zapowiada, prawda?
Tak, obserwujemy codziennie to, co dzieje się w konsekwencji tych bestialskich ataków na infrastrukturę krytyczną na Ukrainie. I dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów na temat takiego konkretnego działania, które podjęliśmy w odpowiedzi na prośbę władz Politechniki Lwowskiej, która ma problemy z takim bieżącym prowadzeniem zajęć, z ciemno, zimno i wystosowali prośbę o zakup dwóch generatorów prądu, które są im pilnie i niezbędnie potrzebne.
No i można by powiedzieć, panie profesorze, że akcja już ruszyła. No ja wiem, że być może zabrzmi to jak slogan, ale to jest bardzo poważne przedsięwzięcie. Sztuka jednak pomaga w tym wszystkim.
Tak, to jest projekt, który realizujemy w Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie. Polega na tym, że uznany artysta ofiarowuje swoją pracę i ta praca pojawia się w przestrzeni naszego uniwersytetu, ale również na koniec akcji jest losowana wśród darczyńców. Stąd też taka nazwa projektu Sztuka Pomaga. Ja może podam stronę internetową dla słuchaczy, gdyby ktoś chciał się włączyć: sztukapomaga.org.pl.
No ja właśnie przeglądam sobie strony i przeglądam twórców, którzy biorą udział, sylwetki autorów, darczyńców. No można by powiedzieć, że nazwiska i wręcz tuzy uznane.
Tak, tym razem pracę ofiarowała nam pani Anna Sobol-Wejman, której bardzo serdecznie dziękuję za ten miły gest. Dodatkowo ta grafika, którą można wylosować w tym projekcie, ma taki bardzo znamienny tytuł Dwie łzy Europy. Praca powstała w 2000 roku i odnosi się właśnie do tej tematyki, nawiązuje w pewnym stopniu do problematyki wojny, która teraz kiedyś miała miejsce w byłej Jugosławii, a obecnie dzieje się za naszą granicą. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję, bo to jest też dla nas ważny projekt, nie tylko pod kątem zbierania środków finansowych. Ta technologia, która pomaga zobaczyć na bieżąco wpłaty. Też oczywiście tutaj odgrywa istotną rolę, bo ta zbiórka jest realizowana za pomocą portalu pomagam.pl. Na stronie Sztuka Pomaga można znaleźć wszelkie linki do wpłaty. To są kwoty tam od 10 nawet do kilkuset złotych, w zależności od tego, kto w jakim zakresie chciałby pomóc w tym ważnym celu. Ale równie ważne dla nas jest też to, żeby pokazać zwłaszcza studentom naszego uniwersytetu, że sztuka też jest w ich zasięgu, że to jest ważny element naszego życia i w ten sposób też trochę umożliwiamy no, takie nabycie tej sztuki dla kogoś, kto być może nie stać go normalnie na to, żeby zakupić autorską grafikę. No tutaj taka możliwość dodatkowo się pojawia, czyli drobna wpłata i możliwość wylosowania tej cennej, bardzo pięknej pracy. Ja ją widzę teraz przed oczami. Zachęcam Państwa.
To obaj na nią patrzymy, panie profesorze. Sztukapomaga.org.pl, ewentualnie na stronie pomagam.pl także można znaleźć zbiórkę na generator dla Politechniki Lwowskiej. Polecamy państwa życzliwej uwadze wspólnie z profesorem Łukaszem Mamicą z Katedry Gospodarki Publicznej Uniwersytetu Ekonomicznego. Katedra jest właśnie pomysłodawcą tego projektu Sztuka Pomaga. Panie profesorze, bardzo dziękuję. Przy okazji wszystkiego najlepszego na święta. Zdrowych, spokojnych.
Bardzo dziękuję również wszystkim Państwu życzę, abyśmy spokojnie mogli się spotkać w nowym roku i miejmy nadzieję, że no już ten pokój pojawi się również w tym szerszym kontekście, nie tylko w naszych sercach, który na pewno przyjdzie.
Profesor Łukasz Mamica, bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.